Granice tego cesarstwa bizantyjskiego troszeczkę mnie przerażają. Troszeczkę. Jak bardzo ono się rozrasta w nietypowych kierunkach. Nie no, w sumie Kaukaz, tej Dalmacja Południowa. Dobra, może nie... O ty, przejęliśmy Gruzję. Gruzja jest częścią Bizancjum, więc ta kolonia gruzińska w Bułgarii to jest kolonia bizantyjska tak naprawdę. Interesujące. Coś jeszcze wydarzyło się w międzyczasie na świecie. Francja coraz bardziej się rozpada. Niemcy są coraz mniej, takie mniejsiutkie, takie, takie malutkie, malutkie. Przyszła i Niderlandy mają kolonię w Stuttgarcie, chyba coś takiego. E, I to chyba tyle, jeżeli chodzi o większe zmiany na, na, na świecie, bo jest total... Pierwszy raz widzę, żeby coś takiego się... O ty! Polanie! Polanie migrują! Mają już trzy prowincje! Trzy prowincje! Skujaw prze... mają... Ży... Co to jest? Krajane i Szczytno. Jezus, Szwecja jak zwykle okupuje Pocztę Polską Gdańską. Mołdawia to jest jakimś lokalnym gigaczadem. Jakieś lokalne imperium mołdawskie. Spoko. A wy ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy chomiczka, Crusader Kings trzy, Ród Purpury, czyli nasza roleplayowa seria pod to, żeby zostać cesarzem Bizancjum jako pomniejszy hrabia. Przypomnę, że zaczęliśmy jako hrabia, obecnie jesteśmy e, największym królestwem Bizancjum. E, nasza piękna Hellada, łapek górę, soczysty kalendarz, zapraszam na Discordzika, Patreona, Twitch Stream oraz główny kanał Znajomy Króliczka, po więcej syndykalistycznych, żbiczkowych rzeczy. E, I co, lecimy, myślę, że lecimy. Próbujemy zostać władcami wysp, próbujemy zostać władcami wysp. Wszystkie wyspy na Morzu Śródziemnym są w przyszłym posiadaniu naszego despota Michała Bauera. Chłop ma siedemdziesiąt lat, a dalej macha mieczykiem na lewo i prawo. Może mu się uda, może mu się uda. Byśmy musieli jakiś blitzkrieg przeprowadzić, <laughs> jeżeli chodzi o podbój tych wysp. Dobra, odpuszczujmy, lecimy. Wykup, możemy kogoś wykupić za dwadzieścia pięć. Poczekaj, mm, dużo mamy ludzi w więzieniu, dziewięć. Jezu, skąd oni się biorą? Dobra, masowo ich posprzedawajmy. Za ile, za ile się da. E, trzydzieści, posprzedawajmy ich wszystkich za pieniążek. Jeżeli się da, za dwadzieścia pięć, Jezus, ile pieniądze poleciało. Dobra, pozostałem. Kim ty jesteś? Prawosławny, żbiczek, nisko urodzony, ale masz trochę walki, masz trochę... E, masz trochę wie-, wiedzy, no to możemy cię zrekrutować. Ty jesteś jakimś tam, powiedzmy, zarządcą, możemy cię zrekrutować z słabym hakiem. A ty, my lady, jesteś naszej dynastii, w sensie naszej, na naszej dynastii bułgarskiej, tak? No, na naszych sojuszników. Możemy ciebie zrekrutować i też słabego haka zyskać, przydasz się. Takiego nic poja wypuściliśmy. Hehe. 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 Ile czasu tu jeszcze będziesz? szesnaście miesięcy. szesnaście miesięcy będziesz justifikował, przygotowywał wargole roszczenia do, do Sardynii. Mam nadzieję, że całe księstwo Sardynii siądzie od razu. Mam takie nadzieję. Możesz zwiększać kontrolę w na Rodos na przykład? Nowo podbitym Rodos. Niech będzie. Jak development, bo nasz zarządca cały czas od początku rozgrywki boostuje development w Lakonii. Mamy rozwoju dwadzieścia trzy. Widzę, że moi wasale znowu chyba między sobą walczą. Mamy dwadzieścia trzy rozwoju, kultury, wiara, e, mapka rozwoju. Jak to wygląda? No, powiedzmy... Oczywiście tak jak Cordoba, Rzym, Bizancjum i tak dalej, Bagdad, Kair są lepiej rozwinięte, ale patrząc na resztę Grecji, To ta nasza Lakonia całkiem, całkiem sensownie wygląda. Całkiem sensownie, jeżeli chodzi o poziom rozwoju. Tak nagle, tak nagle po prostu, ja już tutaj kminiłem, czy, czy nasz władca zginie podczas desantu na Sardynię, jak będzie desantował się z łodzi i szarżował przez piaski na, na, na wrogie umocnienia. Despot Michał Bauer z Hellada znalazł w, spokój w objęciach Chrystusa w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Czyli jak na, ta, na dziesiąty wiek, w sumie już jedenasty, to całkiem niezły wynik. Patrzą, że jakie życie prowadził. Michał Bauer zmarł ze starości, chociaż znany był z dużego intelektu, wciąż nie potrafił przechytrzyć śmierci. Bardziej był znany z, z, ze swojego mieczora. Despot Michał Bauer wstępuje na tron, no w sumie następny jest tak, bo to jest jego wnuk. To gra go nazwała. Gra go nazwała, nie mieliśmy nic do, do tego powiedzenia. Wstępuje na tron, posiadając wiele umiejętności, z pewnością będzie podziwiany przez swoich poddanych. Zmarł ze starości, pierwszego maja tysiąc pierwszego roku, w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Poziom znakomity, oddany sługa, styl życia walka, wszystko miał skończone. Walczył w dziewięciu wojnach, siedmiu ofensywnych, dwóch obronnych. Rządziliśmy nim trzydzieści sześć lat. W sumie niedługo, nie? W sumie niedługo. Dobra, bratanek i wnuk. <laughs> Bratanek i wnuk, rozumiecie? E, Michał Bauer drugi. Dobra, zobaczymy, kim jest despot Michał Bauer drugi. Nowy władca, już widzę, że domenę przekroczyliśmy. Aha, bo on odziedziczył wszystkie księstwa, no tak. Jesteśmy sprawiedliwi, pokorni, lubieżni, ekstrawagancki spryciarz, szpotawy, ale krzepki jednocześnie. Okej, okej. I mamy syna, które, którego już nazwałeś Cerberusik. Okej, możemy od razu go sobie na wychowanie wrzucić. Cerberusik, okej. Twoją małżonką jest... Yy... Twoją małżonką jest yy, Desposisa Cwiecwanka. Nie wiem, jak to przeczytać. Cwe, cwe, twa, cwe, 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 z Bułgarii. Jezus, ale my się wżeniliśmy z tą Bułgarię. Okej, okej, fajnie. E, masz dwoje rodzeństwa. Cerberusika i Jezwika. Siostrę Jezwik. A Cerberusik jest... Oj, Cerberusik nie ma małżonki, ale jest gigachłopem. O rany. Poślubisz królewnę... Królewnę Eufrazję z Gruzji. Wyślij propozycję. Niech będzie. Nie, nie, nie wiedziałem, że on nie ma tego, że on nie ma małżonki. E, odziedziczyliśmy wszystkie, tak. Wszystkie artefakty zostały odziedziczone. E, ty jesteś w styl życia, intryga, uwodziciel. O Jezus, ty nic nie zrobiłeś jeszcze. Ty masz dwadzieścia dwa... Nie no, masz dwadzieścia dwa lata. Intryga, skupienie na pokusie, zastraszają. Ty jesteś chyba pod... Yy, lubieżny, no właśnie, pokorny, sprawiedliwy. Um, no cóż. Skupienie na pokusie. <laughs> No to się zacznie. O rany. No nie, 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 nie wdał się w swojego dziadka. Chociaż też ma osiemnaście waleczności, ale nie wdał się w swojego dziadka, ewidentnie. Przekroczono limit domeny, to zaraz, bo musimy tak, rada, małżonka od razu w zarządzanie plus jeden, niewiele da, tak, to daj w...
W intrygę. Mm, potrzebuję nowego kanclerza. Poprzedni zrezygnował. Możemy hrabi... hrabinę Margaritę. Hrabinę Margaritę możemy. Zarządcą pozostanie nie kto inny jak... Ym, jak nasz... Hmm, po rodzinie? Dawaj po rodzinie. E, dobra, a reszta się ostała, jeżeli chodzi. Za cztery miesiące będzie Wargol na Sardynię. Teraz pytanie, czy my chcemy się tam wybrać. Teraz pytanie, czy my chcemy się tam wybrać. Czy nowy władca by chciał? Nie, myślę, że nowy władca by kazał mu zaprzestać działań. Mógłbyś nawrócić kolejną tak. No nie będziemy działać. Nie będziemy działać w kierunku zjednoczenia tych wysp, bo to było marzenie naszego poprzedniego władcy, twojego dziadka, a ty się <laughs> ewidentnie na razie do tego nie nadajesz. E, I mamy za dużo domeny, mamy zdecydowanie za dużo domeny. Mm, możemy Rossanno komuś nadać. E, może być naszemu braciszkowi, niech będzie nasz braciszek, proszę bardzo, nadaj tytuł. Niech będzie. E, możemy nadać, Rodos może byśmy sobie zostawili, Kefafonia też. Kefafonię możemy naszemu dziedzicowi nadać. Załóżmy, że Kefafonia to będzie... Mm, Kefafonia to będzie rodowa siedziba naszej dynastii i tam każdy następca będzie ją otrzymywał, hehe, żeby było ładnie lorowo. Jeszcze jeden tytuł musimy się pozbyć, niech będzie mm, Abydos, najbliżej w sumie Bizancjum, w sensie Konstantynopola. Może też komuś naszej rodzinie, naszemu bratu Cerberusikowi. Ktoś jeszcze może z naszej dynastii odziedziczyć? Hrabia Moriarty. On już dowodzi czymś, znaczy rządzi czymś. Eee, ale ty, gówniaku, czymś nie rządzisz, okej. No to niech będzie. Wszystko w rodzinie zostanie. Nice, nice. Dobra, y, domenę ogarnęliśmy. Zbyt wiele wyłączone budowle, twój patriarcha cię nie popiera, wpływowi możesz powiedzieć wojnę. Ty miałeś jakieś roszczenia? Nie, ty nie miałeś żadnych własnych roszczeń. Jesteśmy czwarci w lidzie, linii, linii dziedziczenia do hrabstwa Mesanii. E, Kreta, książę Hechus też zginął, nie? Tak. Tu rządzi jego syn, to jest nasz kuzyn w ogóle, który ma już kolejnego syna, syna kolejnego Hecha w życiu niewołaty. No i co, na razie Kreta pozostaje niepodległa, nie mamy interesu tego jednoczyć. E, bo to tak czy siak pozostaje w naszym rodzie, więc nie ma co na razie tam uderzać. Możemy tylko negocjować sojusz czy coś? O, nie, nie możemy. Okej, myślałem, że jak to jest nasz ród, to możemy negocjować sojusz. Aha, i ty w ogóle masz jakiś spisek. Ty uwodzisz hrabinę, <laughs> swoją kuzynkę uwodzisz. Swoją kuzynkę uwodzisz. Dobra, trzeba ci jeszcze zmienić strój. Jesteś uwodzicielem, tak? No to trzeba cię e e ewidentnie przebrać. A więc tak wygląda despot Michał Bauer drugi, znany uwodziciel, lokalny rzezimieszek, co jak wąsem zakręci, to żadna mu się nie oprze. No cóż, no będziemy kontynuować. Ile możemy jednocześnie spisków i uwodzeń <laughs> kręcić? Jezus, to będzie dobre, to będą dobre odcinki. Oj, to będą dobre odcinki. <laughs> To będą bardzo dobre. Co ty masz? Hem- o, hemofilik. Krzepki, bystry. Hmm. Eee, pokus edukacji nie masz. Ty się dopiero niedawno urodziłeś, Żbiczku.
Nasza małżonka nas lubi? No lubi nas, lubieżny grzech szpotawy, ale nas lubi. No i w sumie mamy tego. Ty, tego hemofilika nie da się wyleczyć, nie? I frakcja przeciwko tobie. Podczas spaceru dostrzegam, jak Phyllis przywołuje mnie gestem. Ruszam za nią w pościgu, a gdy już łapię, ukrywam, ukrywamy się gdzieś poza zasięgiem wzroku. Aha, to jest nasza kuzynka, tak? A mnie ogarnia... Czekaj, czy ty jesteś w ciąży? Czy on z nią... O! Nagle Phyllis przerywa nasz pocałunek, kładąc palec na moich ustach. Było fajnie, mówi lekkim głosem, gdy się odsuwam, e, odsuwa, ale mam do te, dość tej gry. Nadszedł czas, abym wróciła do swoich obowiązków. Polega na mnie jako, jako jej żona. Kończy twój spisek. Czekaj, to, to nie, nie tak miało być. Aha, czyli twój spisek się nie udał. No cóż, no trzeba znaleźć y, nowy obiekt naszego spisku. Kurde, ale my mamy cechę sprawiedliwej i za każdym razem będziemy sobie stres wbijać. No i dobra, ale spróbujemy. Spróbujemy z księżną Nonną, e, żoną naszego wasala Zatyn. Rozpocznij spisek. E, ta, podbiliśmy sobie stres. E, teraz pytanie, czy my mamy ile? Mamy piętnaście procent szans. Czy nasz, sz, nasza mistrzyni szpiegów na wspieranie spisków nam pomoże? piętnaście, nie, ona wspierać tego nie będzie. <laughs> Ona za bardzo tego wspierać nie będzie. No cóż, będziemy próbować. A, frakcja się ładuje. E, wow, i to dość silna frakcja. Frakcja wolnościowa. Frakcja wolnościowa z ludzi, którzy nas nie lubią. Mm, poczekajcie, dwór monarszy, bo zaraz możemy się rozpaść. Zapomniałem o takich rzeczach jak frakcje, tak dawno nie było. Jestem surowo sądzony za gościnność, którą dostała ode mnie Gu- Gulianas. Kim jest Gulianas? Kim ty jesteś? Przypadkowe dziecko. <laughs> Kim ty do cholipka jesteś? A, to jest nasz, nasza mistrzyni szpiegów! Aha, a tatusia nie masz, okej. E, unikają jej z powodu jej niegodziwej wiary. Duchowieństwo i wierzący twierdzą, że ta nieformalna, niereformowalna demonica nie jest potępiana, wręcz przeciwnie, przez co reputacja mojego dworu cierpi. Nie postawili mi wyboru i teraz muszę zdecydować, czy przestępstwa mojej dworzanki, prze, przestępstwa mojej dworzanki przeważają nad moimi względami wobec niej. Coś trzeba zrobić, a dworzanie chyba nie są tacy trudni do zastąpienia, prawda? My mamy cechę pokorny, więc e, <clears throat> w teorii, w teorii... E, no powinni się nawrócić, powinni się nauczyć teorii. Dobra, sprawa trochę się zrobiła niebezpieczna, bo dużo wasali chce się wyzwolić nagle. E, musimy naszego żbiczka dobrze wydać za mąż. No i idealnie, nie dość, że sojusz, nie dość, że, że sojusz, znowu z dynastią Alpakesów, Monantykesów, to ze swoją kuzynką. Ze swoją kuzynką. Bystry, krzepki, hemofilik. E, tak, wyślij propozycję, cyk, nasza kuzynka w Salonikach się znajduje. Kurde, na, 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 nasza dynastia już wszędzie powoli się z, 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 zapuszcza. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Teraz pytanie, czy ja mogę komuś z tej frakcji, komuś z nich nadać stanowisko w Radzie?
Czy ktoś z nich może dostać stanowisko w Radzie? Aby ty na przykład możesz dostać stanowisko w Radzie jako kanclerz, żeby aż tak bardzo się nie denerwować. Okej, zarządcą może dostać ktoś, kto się buntuje. Um... Dobrze, zmieniłem trochę radę, wiem, że ona teraz wygląda fatalnie, ale musimy osłabić, a przede wszystkim zmniejszyć szanse. Okej, może przy odrobinie szczęścia, może przy odrobinie szczęścia, monstrum. Yy, przy odrobinie szczęścia ta koalicja się nie odpali. Czterech członków, no ten już nas troszeczkę lubi. Moglibyśmy spróbować yy, przekonać go do siebie. Yy, spis... Aha, to anuluje nasz spisek. Nie, dobra, są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra, czy mamy szansę im wklepać? To jest tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery i pół tysiąca. Dobra, no my mamy sami z siebie cztery tysiące plus nasz sojusz z Bułgarią to jest pięć tysięcy. Nie, no dobra, jeżeli się zbuntują, to zmiażdżymy. Zmiażdżymy powstanie od razu. Despot powinien spędzać czas na morzu ze słonym wiatrem na twarzy i solidnym okrętem pod stopami. Dzisiaj nabrałem wiatr w żagle i wraz z małą eskortą wpłynęliśmy na ćwiczenia oraz przyjemności. Krótka podróż była ekscytującą odmianą życia na dworze do momentu, gdy to dostrzegliśmy. Kurde, ale te mewy wyją. Odległy słup wody, a za nim mała wysepka o ciemnym jak wino ciele wynurzającym się lekko za fal. Największa bestia z głębin. Wieloryb. Chwytać za harpuny! Niech inni się tym zajmą, po prostu przenieście mi padlinę. Stwór o przerażającym majestacie, zostawcie go. E, no my jesteśmy... My w teorii jesteśmy też trochę wojownikiem, jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć, też jesteśmy troszeczkę wojownikiem. Także chwytać za harpuny, myślę, że nasz biczek osobiście by po podciągnął tą swoją szatę i rzucił się na tego wieloryba. Chwytaj za harpuny. O, zabiliśmy wieloryba i holujemy go do brzegu. No i fajnie. Eee, możemy rozbudować zamek w Lakonii. Nas będzie troszeczkę kosztowało pięćset, bo niedawno Bizancjum od, odkryło tą technologię Blanki, więc możemy rozpocząć przebudowę zamku jako nowy despot. Trubadur będzie niebawem, niebawem występował na dworze na terenie Aten. Chciałbym, żeby zmienił swój występ w taki sposób, aby moja sympatia księżna Nonna otrzymała ode mnie specjalną dedykację. O... To będzie odważna deklaracja dla pani. Wszystkie idzie zgodnie z planem. pięćdziesiąt procent szans. Preferuję zawołane aluzje. Nie jest pod wrażeniem. Czekajcie, czyli mamy pięćdziesiąt procent szans, że idzie zgodnie z planem, albo się nie skapnie, albo mamy pięćdziesiąt procent szans, że idzie dobrze, czyli tak samo jak tutaj, albo że złe wrażenie, więc zróbmy to zawołane aluzję do mojego pożądania względem niej. Zobaczymy, czy się uda. I... I... Znaczy, pamiętajcie, chłopak jest młody, ma dwadzieścia trzy lata, żbiczek nasz, i on jeszcze wiele może tutaj sobie wbić tych perków, które z czasem pewnie mu coś dadzą, nie? Co powinienem zrobić? Księżna wygląda na powściągliwą osobę, która woli towarzystwo ciszy, przynajmniej tak wygląda na pierwszy rzut oka. Kto wie, jaką osobą jest prywatnie? Czy jest potulna i uległa, czy może namiętna i zapalczywa? Usatysfakcjonowana, towarzyska, cierpliwa, zdolna manipulatorka.
Dowiem się tego, kiedy już przebiję się przez jej kamienną powłokę. Na razie muszę zdecydować, jak sprawić, bym pozostał w jej myślach po spędzeniu trochę czasu sam na sam. Bądź szarmacki i czarujący, jak to tylko możliwe. Podejdź do niej czule jak do przyjaciółki. Myślę, że... Bo tutaj jest... Myślisz, że Jo, Joan... Joanna. No Anna jest typem osoby, która preferuje delikatnych kochanków, gorliwych. Daj tych delikatnych. Dziękuję za ten muzyczny dar. Występ trubadura został, został niezwykle doceniony. Zawsze wiedziałam, że jesteś mężczyzną o nieskazitelnym guście. Gość doskonale. Ej, udało się, udało się, udało się. Ile mamy procent szans? trzydzieści procent. Ej, podwoiliśmy nasze szanse. Kurde, jacie, jacie. Chciałbym cię lepiej poznać. Księżna wydaje się początkowo spięta, ale z czasem się rozluźnia, gdy zaczyna wierzyć, że za moją prośbą nie kryje się żaden ukryty motyw. Zanim się rozstajemy, dziękuję, dziękuję jej za miło spędzony czas, a ona z lekkim podenerwowaniem próbuje odwzajemnić mój uśmiech. Chociaż spędzony z nią dzień nie należał do najciekawszych, to nie mogę ukryć, iż jeszcze nigdy nie widziałem, że aby Noanna cały czas tak się uśmiechała. Jestem pewny, że będzie myśleć o mnie jeszcze przez długi czas. Nie powinno dużo minąć im odwzajemnić nasze uczucia. Ej, znowu się udało, tak? Aha, czterdzieści pięć procent szans, potroiliśmy nasze szanse. Zdrada. Aha, po wszystkim co razem przeszliśmy, nadal nie mogę wierzyć, że hrabia mogła to, co zrobiła. Ale przecież widziałeś, że ona jest w ciąży. <laughs> Przecież widziałeś, ona w ogóle nas nie lubi. Ona jest w ogóle, ona jest naszej, no tak, ona jest, ona jest pretendentem do tytułu, bo nas kobiety dziedziczą zbyt wiele księstw. Mamy zbyt wiele księstw. To jest zdrada, którego, okej. Zostaje twoją rywalką, nie jest już twoją przyjaciółką, spoko. Mamy jakiś przyjaciół? Mamy jednego przyjaciela. Mamy jednego przyjaciela. Yy, Romanie. Okej. Okay. My mamy zbyt wiele księstw, ja nawet nie zwróciłem uwagi. Mm, zbyt wiele księstw. Dobra, to tak. Yy, Kefafonię możemy komuś nadać? Znaczy naszemu tymi? Yy, nadaj. A, opinia o tobie. Następcy nadaj, tak. I Wyspy Egejskie nadaj. Uh, opinia o tobie i też naszemu następcy. Dobra, i teraz będzie lepiej. Ty, może frakcja się teraz roz, ro, ro, rozwiąże. Ci nas lubią? Ta, dobra, powychodzili. Kurde, ja zapomniałem, że przecież tak samo daliśmy, jak graliśmy Michałem Bauerem pierwszym, że tak samo daliśmy dziedzicowi Kefafonie i Egejskie, żeby nie mieć za dużo księstw. No, teraz się zgadzam. Twój kuzyn, hrabia Andrikos, zapoczątkował linię boczną Meno coś tam. Aha, ale dziki są! Są dziki, są dziki, skrety, linia boczna. Z jednej strony fajne to jest, ale z drugiej strony potem może być boczna linia bocznej linii? To porąbane będzie, ale są dziki, są dziki dwa. Skrzyżowane dzikury. Skrzyżowane dzikury. Mm. No twoja dynastia nie za bardzo chce wymrzeć, bo macie aż trzech synów. Dobra. Uroczystości zmierzały ku końcowi, gdy nagle księżna zaproponowała czytanie. Wkrótce zjawi, zjawia się skryba, ona nas lubi? Przepada za nami? Nie za bardzo. Krótkie panowanie, lubieżny, szpotawy. Ha, ona w ogóle za grzecznego nas uznaje. To moja szansa, będzie pod wrażeniem. Kurde, ona ma tak mało cech, bo to zakładam, że po jej cechach i perkach trzeba brać pod uwagę.
Usasy, usatysfakcjonowana, towarzyska, cierpliwa i zdolna manipulatorka. I weź się domyśl, czego ona będzie chciała. Nie wiem, może, może przez to, że jest towarzyska, coś zajmującego, dajmy się po jej zabawie zagadkowe wiersze. Może o to chodzi w sumie, jak jest towarzyska. Bo do nauki to ty masz tylko dzie... Nie no, w sumie masz dziewięć w nauce. Nie wiem, dobra, spróbujmy. Udało się? Gdy klerk czytał do nas, Nana wydawała się być całkowicie pochłonięta. Później podchodzi do mnie, dobry wieczór. Mówi i śmieje się. To było wspaniałe, prawda? Kurde, udaje się, ale kręcimy, ale ten Michał Bauer drugi kręci, ale kręci, ale szpąci. siedemdziesiąt procent szans! Z piętnastu! Z piętnastu! E, do mojego seniora, chociaż masz pod sobą e, despotat Hellady, wszyscy dobrze wiedzą, że ja tak naprawdę sprawuję władzę. Góry i tutejsze, kim ty jesteś? Nasz wasal, aha, my z twoją małżonką, hehe. Góry tutejszej wioski nadzorują moi baliowie i moi sędziowie pokoju. To z tego powodu zgłaszam roszczenia do tych ziem, możesz przyznać mi ten tytuł, gdy tylko zechcesz. Co ty chcesz? Aha, roszczenia do despot... Ty masz roszczenia do naszego królestwa całego. O ty żbiczku jeden. Dobra, masz siedemdziesiąt lat. Mam nadzieję, że twój dziedzic będzie bardziej ogarnięty. Mam nadzieję. Pozdrowienia, zapraszam cię do Mesyny. Mój mistrz szpiegów, z przyjemnością. A, ciepłe powitanie, możemy się doczekać. Ta frakcja się rozpadła? Mm. Frakcja powołana, by hrabia Dox Ateny przejął władzę. Sam z siebie popiera. Właśnie chciałem powiedzieć, czy możemy już rady zmienić na bardziej ogarniętych żbiczków, ale chyba jeszcze nie. Chyba to jeszcze... Ile ty masz armii swoją drogą? tysiąc siedemset. To sami zmiażdżymy twoje powstanie. Teraz albo nigdy. To, w jaki sposób księżna Nonna reaguje na moje zaloty, mówi mi wszystko, co muszę wiedzieć. Nadszedł czas, aby wprowadzić mój plan w życie. Myślę, że moje szanse są duże, jednak muszę pamiętać, że zawsze czuwa. Nanna będzie moja. Nie mogę zaryzykować. Dobra, siedemdziesiąt procent szans. No z piętnastu to jest znak. To jest znak. Twoja obecność jest tym, co nadaje mojemu życiu sens. Byłabym bardzo szczęśliwa, gdybym mogła mieć cię blisko siebie. Aby poznać głębię twojej miłości, ty i ja należymy do siebie. Gdy tylko przeczytałem list, który wysłała mi księżna Anna, byłem już w drodze do jej komnat. Moje czyny będą, będą odpowiedzią na jej słowa. Oj, traciłem piętnaście stresu z, z, z tego, że jesteśmy lubieżni. No i fajnie. Sukces. Haha, ty, a ty to będziesz zapisał w pamiętniczku? Ta, zakochaliśmy się. <laughs> Okej, ale ty masz jeszcze wcześniej. E, mój ojciec Cerberus zmarł z powodu obrażeń wewnętrznych. <clears throat> To był... On, Cerberus nie był wtedy królem, nie? On zmarł, zanim odziedziczył. Mój brat zmarł z powodu powikłań. Tak, to był po potencjalny drugi dziedzic. Księstwo Kefalonia przychodzi pod moje panowanie, jesteśmy przyjaciółmi, zostaliśmy przyjaciółmi. Egejskie przychodzą pod moje panowanie, moja matka zmarła ze stresu. E, uwięziłeś jakiegoś żbiczka, to jeszcze bot nim grał. Dołączyłem do wojny. Mm, też walczył za króla Viserysa z Bułgarii. E, ja i Desposjat Swiecwianka wzięliśmy ślub, urodziło się pierwsze dziecko Cerberus. I tutaj jesteśmy my. Michał Bauer zmarł ze starości. Przychodzi na panowanie, jesteśmy rywalami.
Zostaliśmy rywalami i zakochaliśmy się w sobie. Okej. Okej. Fajnie. O, i atrybucik aż możemy odblokować. Usuwa kary do swojej pojemności ze spisku uwodzenia. Zaleta domu. Szanse powodzenia spisku przeciwko własnym dworzanom i gościom. Plus pięćdziesiąt! O rany! Dobra, ale na razie daj mi nie, nieposkramowaną żądzę. Mm, spoko. Kolejna frakcja się utworzyła. Frakcja wolnościowa. A nie, to jest cały czas ta sama frakcja. A, jak jesteśmy nowym władcą, to możemy złożyć hołd naszemu cesarzowi. Mm, tak, wybierz dary, zademonstruj swoją uległość, cyk, złóż hołd. Cześć cesarzu, to jest ten sam cesarz, co wtedy był? Eee, tak, to jest ten sam cesarz, co jeszcze za naszego ojca był cesarzem. Łamacz umysłów. O kur... trzydzieści pięć w intrydze, co jest? Ale żonę to masz fajną i masz jednego dziedzica. Cesarzewic Zenon. Zenon. Niech żyje Bazyleus, ja, niech żyje Kaiser. No i pięknie, dobra. I tym pozytywnym akcentem, czyli ukłonem w stronę Kaisera, możemy zakończyć ten odcinek. To będzie ciekawie, pa, ciekawe panowanie Michała Bauera drugiego. Nie wiem, czy zbliży nas do tronu bizantyjskiego. Nie wiem, czy nas zbliży. Masz małżonkę? Masz. Z dynastii Karolingów. O kurde, ja cię, ja cię, ja cię. Dobra, coś pokręcimy, poszpącimy. Dobra, łapę górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się na razie, elo.